Bitwa na koncie rekruta. Jedna z fajniejszych bitew, jaką udało mi się zagrać na Charioteerze podczas wyzwania wbijania lodówki. No popatrzcie, postaram się omówić. Nie oglądałem jeszcze sam tej powtórki i ciekawe, co będę miał do powiedzenia, aby sam siebie skrytykować. No jadę na pozycję dla T D ków, żeby móc oddać jakieś strzały w czołgi ciężkie. No i próbuję wycelować, aby być gotowy. Nadjeżdża Centurion. Siedzę za słupkami. Gdzieś pestkę w bok strzelam, nie wiem dlaczego. Przestawiam się. No i są jakieś czołgi. No niestety. Nie trafiam pierwszym pociskiem. Drugi pocisk. Widzieliśmy, że mierzę w kadłub, w górny kadłub, a poleciał w wieżę. Teraz face. Podobnie jak do Centuriona, nie trafiam pierwszej pestki. Druga. O, siadło. Taka trochę snajpa. Jak widać na kwadracie F zero pojawił się lajcik. I mógłbym tu w niego strzelać. Jak to wygląda? Popatrzcie. No nie, za górką stoi. Dobra, jedziemy dalej. No jest tu strzelnica. Teraz próba strzelenia do lwa.
Dalej pestki latają jak chcą. Na linii zero straciliśmy lighta. Więc w sumie jestem osobą najbardziej wysuniętą. Mam lornetę, tak. Taki zestaw jest tutaj ze względu, że to jest właśnie konto rekruta i gram, aby było jak najtaniej. Dobre przeczucie miałem, że spota dostałem. Lajcik na linii zero próbuje coś e, pracować. Linia jeden dwa. Nie wiem, jakoś czołgi trzymają, tak? Boją się puszować tej pantery. Próbuję jakieś blindy. Tego lighta może bardziej trochę, żeby go też nastraszyć. Przejeżdża lew. No i widzicie, R N G czasem może być też po stronie gracza, tak jak w tym przypadku. Cały czas tu jestem spotowany przez tego lajcika po krzaczkach. Ciekawe, czy był obok. Nie dostał. No tu powinienem go już skończyć. Tak jest. Wszyscy się cieszą, tak, T trzydzieści najbardziej, który chyba był tam cały czas spotowany. Zobaczmy to, co na Mordorze. Lew zjechał w dołek. No spójrzcie też, co się dzieje na linii jeden dwa. Tam Even z Panterą raszują w ogóle trzy czołgi. Ciekawie. No ja jeszcze chwilę tu stoję, bo coś nie ufam moim ciężkim czołgom. I proszę, I S dwa dwa wyjeżdża i znika. Tam jeszcze jakiś prześwit będzie na I S A trzy dwa, nie, jednak. Próbuję jakieś lepsze kąty znaleźć. No bitwa wydaje się... Zaczynam ją chyba troszeczkę przegrywać. Szczególnie przez miasto. Jestem ciekaw, co ten Skorpion robi tam na A cztery, czy on w ogóle ma jakąś możliwość bicia tych czołgów. No i jadą panowie, po co oni jadą? Lew ginie. Totalnie nie pomyśleli, przecież wiedzieli, że ja tu cały czas jestem i strzelam.
Już skończyły mi się <laughs> zwykłe pociski. Zostało pięć heszy. pięć haeków. Dostaję spota. O, proszę, Skorpion się nagle pokazał. Wcześniej nie zwróciłem uwagi, <clears throat> że był to czołg jako chyba jedyny niewyspotowany. Lub grał gdzieś indziej i podjechał tą flanką. Nie wie, że jest na spocie. Tym Skorpionem. Jedna pestka. Przeszła. Dru... Drugiej nie strzelę tam. Na ślepo nawet. Go postraszyć troszkę. Rozglądam się. Widzę, że w mieście gra... są dwa czołgi. Ten Skorpion tutaj. Delikatnie się przestawiam, żeby może cofania się jego lub nie wiem, granie do przodu, żebym go spotnął. Strzelam na ślepo, dostaję spota, czyli gdzieś tam jest ten Skorpion. Widzę, że w mieście sto dwadzieścia dwa i T trzydzieści tam walczą z obiektem dwa pięć siedem i Skorpionem. Przed chwilą Leopard tam zginął. Even też tam leci. Próbuję asekurować Evena na tych liniach osiem dziewięć zero, jakby był tutaj Skorpion. Jednakże pada nasz ciężki czołg, obiekt dwa pięć siedem. Dobrze, że tyle, że Skorpionowi udało się zabić tą T trzydzieści. No nic nie pozostaje mi, mi nic innego jak wesprzeć tego Skorpiona. <clears throat> Mogę przyjąć jeden strzał, to sto dwadzieścia dwa. No i w tym momencie Skorpion ginie. Chwilę się zastanawiam, co zrobić, jednak czy grać po stronie z Evenem, czy jechać do miasta. Wybieram jechać do miasta i jeśli będę miał trochę szczęścia, ale nie będzie tam Skorpiona, to powinienem dać sobie radę ze, z tym Chińczykiem. No zobaczymy.
Od Chińczyka mogę przyjąć. Od Skorpiona raczej też. Ale jak ich będzie dwóch, to nie dam rady. Nawet jak przyjmę od Chińczyka, ma tak długie przeładowanie, że powinien nawet oddać dwa strzały. Proszę, dostaję spota. Wiemy, gdzie jest Chińczyk. Obiekt dwa pięć siedem klika na półkę. Wcześniej chyba też ktoś klikał. Spodziewam się, że tam jest właśnie na półce. Tutaj zrobiłem wyjazd, ucieczkę z, ze środka miasta, bo tam tylko mogłem pikować, będąc narażony na ostrzał z półki na Skorpiona. Od Skorpiona. Widzimy, że w mieście gra ten met. Będę próbował go jakoś podświecić. A Event prawdopodobnie uda się pod półkę, żeby, nie wiem, może dla mnie podświecić tego Skorpiona, żebyśmy lepiej wiedzieli, co się dzieje. Wjeżdżam pod wał. Jak widzicie, na proxy go nie widzę. Delikatnie patrzyłem na półkę. Tak, dostałem spota, więc Skorpion na dziewięćdziesiąt procent jest na tej półce. No i mamy sto dwadzieścia dwa, jest na blisko. Patrzmy. Tak giereczka wygląda. Bardzo na blisko patrzę, co Even robi. Even kombinuje, chyba zajedzie go od drugiej flanki. To było bardzo dobre. Ja właśnie na to czekam tak naprawdę, aby to zrobił, bo nie mogę piknąć. Zobaczcie, że jak wyjadę na tego sto dwadzieścia dwa, to z heala mi Skorpion od razu o, zabije. Jedyne, co by Skorpion mógł w tym momencie zrobić, zajechać mnie od flanki, od tyłu. Wtedy byłbym bez szans. Jednak Skorpion cały czas tam stoi i myśli, że ja wyjadę. Mamy Evena. Even wyjeżdża. Chyba mierzy. Co się dzieje? sto dwadzieścia dwa podjeżdża, patrzy na mnie. Strzał, Even kończy kolesia. Dobrze jest. Ja się orientuję, że został tylko Skorpion. Prawdopodobnie damy radę. Mam sześć pocisków. Pamiętam, że Skorpion miał dużo H P. Trzy pociski powinny wystarczyć. Staram się wbić medal Fadina. Więc strzelam trzema pociskami na ślepo. Tak, nie dostaję spota nawet w tym miejscu, więc wiemy, że na pewno on jest na linii K, na kwadratach dwa, trzy, cztery prawdopodobnie.
Wystrzeliłem trzy pociski, zostały trzy hesze. Event leci. Mamy Skorpiona na tysiąc. Skupiam, skupiam, musi być pewny strzał. Trochę ucieka. trzysta osiemdziesiąt trzy. No tak. Tak sobie polosowało przy czterystu osiemdziesięciu średnich. Dwa pociski. Kolega Event tam próbuje grać. Wjeżdżam na półkę. Liczę, że może Skorpion się wychyli z jednej, z drugiej strony. Event nie łapie go na proxy, więc prawdopodobnie Skorpion delikatnie się wycofał. Zajeżdżam z drugiej flanki. Widzimy Skorpiona. Niestety zabija mojego sojusznika. Mam dwa pociski, ma sześćset H P. Powinno się udać, tylko ja muszę strzelić dwa razy, a on niekoniecznie. No to jedziemy. Był z tamtej strony. Jest, pokazał się. Dlaczego on na mnie nie patrzy? Bo mnie nie widział. czterysta dziewięćdziesiąt sześć. On nie oddał strzału. Ładuje. Jedna pestka. No jak go zabiję teraz, mam medal Fadina i jej wygrana bitewka. No ale może być nieciekawie. Zobaczmy, zobaczmy. Kolega nie wytrzymał presji, strzelił e, skały i zjechał tędy. Zwróćcie uwagę, jak on tu zjechał. Jak ładnie tędy musiał zjechać. Jedźmy dalej. Ja nie ryzykuję zjazdu. Raz, że mogę się rozbić, dwa, on od razu będzie we mnie celował. Próbujemy go wziąć na tak zwanego <laughs> skilla. I czy będzie medal Fadina? Strzelił, mierzyłem, jest. Udało się. Medal Fadina na koncie rekruta na Charioteerze. I zwycięstwo.